Jeśli chcesz budować silną i barwną osobowość, wybierz warsztaty, które pobudzają wyobraźnię, stymulują kreatywność i wzmacniają poczucie własnej wartości. Spójrz ze mną przez kreatywne okulary i wyczaruj niezwykłe rzeczy ze zwykłych śmieci. Weź udział w zajęciach, które pomogą Ci odkryć indywidualne zdolności, dadzą satysfakcję, radość i dobrą zabawę. Na 2 lub 3 godziny wyłącz telefon, włącz wyobraźnię i po prostu się pobaw. Daj sobie szansę, doskonaląc umiejętności, których nie zastąpi sztuczna inteligencja. Poznaj swoje możliwości i inną wrażliwość, która Cię pewnie zaskoczy. Spróbuj czegoś nowego. Rozwiń cechy, które w Tobie przysypiają i może są niedopieszczone.